Witam serdecznie. Dzisiaj szybciutko pokażę, jak robię olejki eteryczne. Tani, stary, sprawdzony sposób, ponieważ potrzebujemy tylko zakupić eter naftowy za dwanaście złotych, to jest produkt apteczny, e, oraz świeże igliwie lub kwiatostany. Ja dzisiaj potrzebuję sobie zrobić olejek rozmarynowy, żeby zrobić potem olejek czterech złodziei, a do tego potrzebujemy oczywiście świeżego rozmarynu. Nacięłam świeży rozmaryn w ogródku, zalałam eterem naftowym. Potrzebujemy podgrzewacze z gliny, wypalanej gliny. Takie podgrzewacze są do zakupu wszędzie. Ja zakupiłam w sklepie Teddy. Sklep ten jest także dostępny w Polsce. Rozmaryn nacięłam, wrzuciłam do glinianego pojemniczka, zapaliłam świeczkę i będę delikatnie podgrzewała przez dobre dwie godziny. Następnie odstawię na piętnaście dni w tym glinianym pojemniczku i będę przelewała potem do ciemnych buteleczek, ponieważ olejki eteryczne przechowujemy zawsze w ciemnych butelkach, szklanych, ciemnych butelkach. W tym pierwszym z lewej strony podgrzewaczu nacięłam sobie w ogrodzie świeże igliwie cedru, ponieważ potrzebuję olejek eteryczny cedrowy do produkcji kosmetyków. Z cedru teraz sobie przygotowuję z igliwia, ale robię także olejki eteryczne z młodych szyszek cedrowych. Wieczorem będę robiła olejki eteryczne do Będę robiła olejki eteryczne z kwiatostanu żywokostu do produkcji kremów, maści na żylaki, reumatyzm, ale to będę robiła sobie wieczorem z kwiatostanu, bo świeży pójdę sobie nazrywać. A dzisiaj e, robię sobie z igliwia, cedru oraz z rozmarynu. Zawsze zioła muszą być świeże do olejków eterycznych. Robi się to dosłownie w dwie minuty. Wrzucamy do pojemniczka, zalewamy eterem naftowym. Te podgrzewacze są fajne, wygodne, proste w użyciu. Następnie trzeba zwrócić uwagę przy zakupie, żeby dekielek miał dziurkę. Moje dekielki mają dziurkę, bo to delikatnie musi też odparowywać. Nie można całkowicie przykryć e, takiego olejku eterycznego. To jest bardzo stary, prosty sposób. Zachęcam. Oczywiście nie mogą być inne pojemniki, muszą być z wypalanej, naturalnej gliny, nie mogą być lakierowane, nie mogą być malowane. Zwykłe, naturalne, gliniane, to mogą być kubeczki, obojętnie. Eter naftowy naprawdę jest bardzo tani. Taka duża butla dwieście pięćdziesiąt mililitrów kosztuje dwanaście złotych, a olejków eterycznych wiadomo wyjdzie z tego masa. Zawsze zioła muszą być świeże i muszą pływać w eterze, jeżeli przygotowujemy olejki eteryczne. Do następnego, pa!